Witam, to jest odcinek z Brawlhalli 2 vs 1 i nowa postać. To jest właśnie nowa postać, którą widzicie. Graliśmy z kolegami. 2 vs 1 oczywiście dwóch na mnie. No i bez żadnego przedłużania zapraszam do odcinka. Będzie miłego oglądania. Dobra, to teraz kim idziecie?
Ja pierdykam.
A może sobie nim pójdę, bo mam ładną skórkę.
O, Mielno w granie.
Dobra.
Mielnogranie?
Mhm.
Dobra.
Wow.
A wygracie tą nową postacią, tak kurde, wiecie co?
Twój stary podwójny rowerem.
Jak to ma być już 2 na 1, to ja też tą postacią zagram.
Nie. Nie.
<laughs>
Tak, zagram nią. Ale mi FPS spadły, dobra. Let's go.
Lecimy na Void Major.
No Void Mile, to jest najlepsza mapa jednak.
I jeszcze druga jest, to jest Sable City.
Kawa.
Aha, ale gówno.
Co to?
Tomek.
Tomek has never seen such a bullshit like this before.
Jasiek, co ty na to, żeby się pierw my ciebie trochę obijemy, a potem ja versus...
Ej, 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 ten odcinek się nazywa 2 na 1 i nowa postać w Brawlhalli.
Poczekaj, bo ja ogarniam jej spele.
Ja też ogarniam, na tobie.
Aha.
Dzięki panie Mielnosławie za...
Ty, gdzie ja jestem?
No chamie.
Coś się jak nie pasuje?
Nie, który to Manganer? A, ten zielony. No Miernosławie. O ty.
Mielno.
Aha.
Jak dobywam ten Raymana, to już wiesz, że jest źle.
No wiem, że jest.
<laughs> Ten co zrobił to?
No nie, ale hamówko.
Ale ta postać jest śmieszna. Ludzie! Opanujcie się!
Aha.
Tak naprawdę bijecie kalekę.
No nie wiem jak ty, kiedy ty to robisz. Oto.
Bo ja tego nie ładuję, to jest jedyny spell, którego nie ładuję.
Aha.
No to się jak dla mnie nie opłaca po prostu.
Od razu.
Okej, okej. Mam... Czemu on się ładuje szybciej?
Bo jest mądrzejszy.
Nie mam pojęcia, co ma do tego i... To może prawda jest. Zostawcie mnie, dzikusy jakieś chuligany. Co wy O, dziękuję.
O, Tomek wygrał.
Ej, no tak to nie działa. Zwiększ czas.
Tak, tak.
Zwiększ czas. Bo tu ja bym to wygrał. Tylko że czas był za krótki. I nie wiedziałem, że jest ograniczenie na czas.
Nie. Po prostu jesteś słaby, wiadomo kto jest najlepszy.
15 minut.
Dobra. Nie ma co z tego zrobić, panie Moc, bo to jest brawhalla, to jest nudne.
Pani moment.
Potwierdzam.
Potwierdza. Słyszałeś? Potwierdza. On to potwierdza. Da. Smoking my son.
Lecimy tu.
Bo co?
<laughs> Nie. Błagam, kamienna albo moja.
Co jest?
Jest.
Czemu akurat moja nie?
No bo wiadomo kto jest lepszy.
Bo jesteś gejem?
Bo jesteś... Bo nie jesteś gejem. <laughs>
Chciałeś powiedzieć, jesteś gejem. No, jesteś taki jak my. Gejowy.
Aha! Ale gówno.
Albo ty jesteś gówniany, co wiem.
Emotional damage.
A czemu on ma 6 HP?
Nie wiem, trzeba go zabić.
Nie, ty nie. Ja mogę tylko.
No jaki paruwa?
Czekajcie.
<laughs> Dawaj, dawaj, eliminujemy go, szybko. <laughs>
Reset. Nie ma skurwiele.
Grabisz sobie, Bartek.
Kto was zabił? Kto mnie zabił dwa razy? A w sumie nie, czekajcie, mam nagranie.
O, on cię raz zabił i ja cię raz zabiłem.
No ale...
Mam nagranie.
Tak, ja. No oglądaj, oglądaj.
A jak mam oglądać i grać z gnoju? Znowu byście mnie zabili.
<laughs> No po co się tam pchasz do niego?
Bo on jest pizdy.
Emotional
Po co nie? Dzięki, awka bijesz.
Emotkowanie to nie jest bycie A.
Zakonsumowałem picie.
Konsumowałeś picie, tak? No i GG.
No. Teraz nie zdech kliknąć. Grać na czas.
Nie graj na czas.
A tu nie ma czasu.
Nie graj na czas, bo czas to jeszcze długo.
Jasiek jest brązowy. Nie, on jest z gówna.
A ty z czego? Ze szczochów jesteś, kolego?
Nie, ze słońca, a co?
Nie, ja sądzę pszczochy.
A czym jest słońce? Energią. A energia jest czym? Węglem.
<laughs>
A co jest... Czym jest węgiel? Wszędzie jest węgiel. A gdzie jest wszystko? W sikach.
<laughs> Bardzo śmieszne. Lecimy znowu moja mapa, bo zawaliliście.
Zabij się. To jest finalna runda. Zobaczymy, kto wygra.
Ale gówno mapa.
Ja gram pod skiny i Raymana.
No.
Pod skiny Raymana, jaki tu.
Macie wody.
Ej, poczekajcie, bo...
Ja nie umiem grać tymi postaciami, poza Raymanem. Ale <laughs> Rayman nie jest dobry do grania 2 na 1.
Ale skubanie. No nie! No nie!
Co to było? <laughs>
Czy tylko ja tutaj widziałem dwa klony Bartosza? Zamiast jednego były dwa.
Nie.
No, no, Ciulągu, no co ty robisz?
Sabotuję ciebie.
Porąbało cię, Bartek. Ha, super, dzięki. No nie, no fajnie, no, to tego potrzebowałem w życiu.
<laughs> Chłopie, ja już zostałem dwa razy wywalony.
Tylko?
No bo jesteś słaby.
Nie, trzy razy. Stójcie, stójcie, stójcie. Bo FPS-ów nie mam.
Okej.
Okej, już. No, aha.
<laughs>
Nie poczekałeś. Nie no, Bartek. Taki właśnie kolega jesteś tak naprawdę.
On nie jest kolegą, on jest przyjaciel.
<laughs> No. Ja pierdolę. Ludzie. Spokójcie dupy.
Nie, nie, nie. No nie! Help!
Nie!
No nie!
Ja spadłem. Ja! Dałbym radę.
Ale z was ciuląg.
Dałbym radę. Yeah.
Dałbyś, ale się zesrałeś.
Nie zastanawiam się po prostu. Yeah, jak to spieprzyłem.
Brawo.
Co to było?
Jezu.
Welcome to us.
Nie, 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 nie. O, dziękuję. No, Mielno!
Ja mam One Punch Mana w osu?
Nie. Dobra, wiesz co? Pierdziel się, tą postacią to można zrobić wszystko.
<laughs>
Ale mam FPS-y!
Ja się chodź na Valoranta.
No bo masz jeszcze Brawlhalla odpaloną.
Czekaj.